Cześć, witam wszystkich. Chciałem wykonać taką wstępną prezentację nowego modelu obudowy firmy Fractal Design, modelu Define R4. No co, zatem zajrzymy tutaj do tego pudełka, dość solidnego, dość dużego, jak widać. Nie jest to lekka obudowa, co już czuć. W teorii ponad 12 kg żywej, w cudzysłowie, wagi. Jak widać, jest dość solidnie zapakowana, dość grubym styropianem. Poza tym tak, no, widzimy, że nóżki są tutaj wyposażone od razu w silikonowe podkładki, więc nie będzie tutaj się specjalnie nic przynosiło, jeżeli chodzi o drgania. No i 12 kg to przyznam szczerze, naprawdę czuć. Poza tym widzimy klasyczny, minimalistyczny design tego producenta. O, gdzieś instrukcja obsługi jeszcze się zgubiła, jakby co. No i tak, no, wstępnie widzimy, prawda? Szeroka, duża, potężna obudowa, miejsce na dwa wentylatory na górze, klapka wyciszająca, wyposażona, na której zaaplikowano gąbkę wyciszającą z przodu, dostęp do przednich wentylatorów. Fabrycznie jest zamontowany jeden wentylator z przodu. I jeszcze zajrzyjmy na chwilę do środka obudowy, żeby sprawdzić, czy faktycznie wszystko jest tak, jak być mniej więcej powinno. 12 kg żywej wagi. Ja mówię tutaj, powtarzam to, ale generalnie może to być dla niektórych nie lada wyzwanie, jeżeli chodzi o transport takiej obudowy. Panele boczne też wyposażone są w matę gąbkową, wytłumiającą, usztywniającą dodatkowo. I widzimy od razu tutaj wnętrze wstępnie. Dwa systemy kieszeni na dyski, w jednej kieszeni 5 dysków, w drugiej 3 dyski. Ten górna kieszeń jest oczywiście demontowalna, a dolna to w teorii sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce. Fabrycznie zamontowany jeden wentylator 140 z tyłu, jeden wentylator 140 z przodu. Na górze, wiadomo, jest fabrycznie zaślepione, żeby dać tutaj możliwość popisu dla zwolenników ciszy. I generalnie tak to wygląda w praktyce. Jakie tutaj jeszcze tajemnice skrywa, to wyjdzie tutaj już podczas stosownej, kompletnej wideorecenzji.